Witamy w firmie Gołębiewscy. Mamy do zaprezentowania Mazdę sześć z rocznika dwa tysiące siódmego. Samochód nie był naprawiany blacharsko-lakierniczo. Mamy pełną historię przeglądów serwisowych. Samochód był u nas serwisowany od dłuższego czasu. Dodatkowo do samochodu jest komplet opon zimowych. Rozrząd był wymieniany przy stu dwudziestu tysiącach kilometrów. Aktualny przebieg sto pięćdziesiąt pięć tysięcy. Silnik diesla pojemności dwóch litrów. Moc silnika to sto trzydzieści sześć koni. Warto odbyć jazdę testową takim samochodem. Zapraszam do skorzystania z naszej oferty.